Witam! W kolejnej części zagramy w Doom 2. Gram w ten poziom nie wiem który raz, ale dwa razy zginąłem, a za trzecim razem nastąpiła jakaś cholerna desynchronizacja dźwięku. We frapsie. Pierwszy raz coś takiego miałem. I muszę od nowa nagrywać, tak, a doszedłem już prawie do samego końca. Gdzie jest ten pan z chaingunem, który... No. Nie, co ja w ogóle robię? Zużywam niepotrzebnej amunicji. Zaś mi tu... No, kto jeszcze do mnie strzela? Kurde! Fantastycznie. I... Moment. Dobrze. Nie, i tak muszę wczytać przecież. Ale dobra, to jest i tak mój ulubiony poziom, albo jeden z ulubionych. Zrobiony przez Johna Romero, jeśli się nie mylę. John Romero akurat te poziomy robił, które mi się bardziej podobają. Tak wyszło. Dobra, chain gun i jestem gotowy, żeby... Aha, to już i tak było otwarte. O. Okej. Zdrowie, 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 zdrowie. Tam jest apteczka. Nie wyszło. Po zbroję, po zbroję. Dobrze. Wrócę się tu na górę, bo to było pełno apteczek. Kurde, żeby tym razem nie... Nie tutaj! Chciałem powiedzieć, że mam nadzieję, że tym razem nie będą mi takie jaja z tą desynchronizacją. Wiem, że nie powinien tego robić, ale trudno. Ponadto, dać mi tą amunicję do strzelby. A nie mogę? Co jest z wami? Dobrze. To teleport. Tak naprawdę... Cholera, kto strzela?
Tak naprawdę powinienem iść... Nie, dobrze, tutaj powinienem iść. I mam czerwoną kartę, dobra. To teraz... Tutaj, jeśli się nie mylę. Przestań, ktoś... Nie! Już wiem, jak powinienem zrobić. Powinienem zrobić... O nie, lawa! Tu, pójść. Ej, i spadnę. Tu sobie wziąć wrzutnię na przykład i tutaj pójść. Tu się rozpędzić, tutaj zejść. I teraz jestem na wysokości tych pudełek, więc można wziąć kartę. A teraz mogę iść tam, gdzie ta karta jest przeznaczona, czyli w to miejsce. I dwórkę poproszę. Okej. Tu, teleport. Hello? No, najpierw załatwię wszystkich, którzy są w tym budynku. Co? O, a nie, to w sumie... Nie potrzebowałem... Kurde, co? Nie potrzebowałem tego aż tak bardzo. No i znowu windą. I teraz mogę iść tutaj. To będzie... Po raz pierwszy użyję BFG w tym zagrajmy, bo wiem, że warto. Patrzcie. Dobra, powiedzmy, że wystarczy. Aż! Kurde! Kurde! Co się dzieje w ogóle do cholery? Nie wiem. Totalne... Dziwne rzeczy. Dobrze, przeżyłem, mam żółtą kartę, tak? To teraz mogę sobie tutaj pójść. Bo te windy teraz się aktywowały, że tak powiem. <clears throat> I dobra, mam żółtą kartę, więc mogę iść. Mogę się rozpędzić na przykład tu. Albo... Co jest w tym miejscu w ogóle? Aha. Czyli w tamtym, jak nagrywałem poprzednio, to jednak źle poszedłem. Bo chyba... O, sześć! Bo chyba najpierw trzeba tu iść. A, radiation suit. Spadaj, spadaj, mówię. Tutaj zobaczymy, co jest tu. Gin!
Dostałem mapę, która czasami tak naprawdę bardziej przeszkadza niż pomaga, bo... O nie! Nie trafiłem sobie jeszcze w ciebie. Giniesz? Giniesz. Trzy czaszki. Po jego śmierci powstają trzy czaszki. Nic nie widzę, co jest grane. Przycisk tu jest jakiś. O! Skądżeś się wziął? Coś tu jeszcze jest? Nie. Tu w górę? Tylko dwa strzały potrzebowało. W górę, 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 w górę. Przycisk, który coś robi. Przycisk, który coś robi. I no i co? No i nie mam pojęcia w ogóle, co się stało. Co to za miejsce? Przez przypadek chyba odkryłem sekret. Nie wiem, co się stało. Dobra, a strzałka? O. A, no to fajnie macie. Dobra. Czy jednak dobrze poszedłem. Teraz mogę iść w tę część. A tam niewidzialność nas się przydaje, muszę przyznać. Potrafię spudłować z takiej odległości. O! Szlag. Tutaj były... Co jest, kurde, ile was jest tutaj miliard? Ciebie chcę zabić właśnie. I ciebie, i ciebie, i ciebie, i ciebie. Te impy to tam sobie dojdę później. Coś... O, jesteście. Co? Co? Nie! Nie! Do zobaczenia w kolejnej części.